Cześć! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w podsumowaniu września. Dziś mamy pierwszego października, mam chwileczkę, więc szybko, no nie tak szybko, postaram się jakąś część nagrać, a zaczniemy oczywiście na początek od mojego zeszytu hafciarskiego. Jak widzicie, wrzesień każdego dnia haftowałam i o dziwo mam aż dwadzieścia sześć nowych subskrybentów, co mnie ogromnie cieszy. Ostatnio miałam w lipcu trzydzieści dziewięć, a tu widzicie, już sporo przybyło. Teraz im więcej subskrypcji, tym jeszcze więcej mi dochodzi, bo już mam około pięciu, pięćset czterdzieści osób, nawet trochę więcej i cały czas mi e, przybywa. No dobrze, no to lecimy po kolei. Co my tu mamy? Kolorowe misie. No to tutaj za dużo się nie zadziało. Później Wam pokażę w drugim zeszyciku, jak to wygląda, bo tu i tak nie mam miejsca, żeby zapisywać. Zaczęte w marcu. Nie wiem jeszcze kiedy i kiedy, ile jeszcze mi zajdzie. Tam zostało mi chyba cztery kolory do wyhaftowania. Nie jest źle, ale mogłoby być lepiej. Kolorowe żaby. Tu Wam też wspominałam o tym, że mi się skasowały dane w sadze i musiałam zaznaczać od nowa. Mam mniej więcej wyhaftowane tak dotąd, tutaj trochę tak e, mało już mi zostało. A jak skasowałam dane, jak zaznaczałam od początku, to zaznaczyłam również tło.
I w sierpniu mieliśmy trzydzieści sześć przecinek pięćdziesiąt dwa procent, a zobaczcie, we wrześniu już się zrobiło osiemdziesiąt cztery przecinek dziewięćdziesiąt dwa procent. Z tym, że mówię, tu już jest zaznaczone tło, którego ja nie haftuję, ale dobrze odzwierciedla procent, bo no zostało mi dosłownie taki kawałeczek, więc większość już jest wyhaftowana. Mam trochę podziubane, ale później przejdziemy do haftu, to zobaczycie. No i haftowałam pięć dni we wrześniu, bo to już ta końcówka była, bo wcześniej zajmowałam się metryczką i wyhaftowałam dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt pięć krzyżyków, co jest nawet lepiej niż w lipcu. W lipcu haftowałam siedem dni, miałam tysiąc osiemset trzydzieści osiem. Nic nie jest tak źle. No sierpień na razie e, praktycznie, naj-, no kwiecień najwięcej. Zobaczymy, ile jeszcze mi tutaj, bo tu już mi mało miejsca zostało, może ze dwa miesiące i dokończę żaby. I największa ilość krzyżyków siedemset trzydzieści sześć we wrześniu. Tak szybko lecę, żeby zdążyć Wam wszystko pokazać. Później Wam pokażę, jak to wygląda w praktyce. I kolejne. Tak jak sobie założyłam w makach, we wrześniu haftowałam osiem dni, wyhaftowałam cztery tysiące sto trzydzieści dwa krzyżyki. Najwięcej jednego dnia miałam sześćset czterdzieści osiem krzyżyków i mam już wyhaftowane czterdzieści dwa przecinek trzydzieści jeden procent. Właściwie to już zaczęłam tutaj haftować tego, ten maczek, ale ja ten haft robiłam na początku września i on później leżał. I nie wiem, czy w październiku po prostu go nie będę haftowała, żeby nadgonić żaby i kanwę z nadrukiem, ale to się jeszcze zobaczy. No i na koniec metryczka, która została wyhaftowana, zaczęta we wrześniu i skończona we wrześniu. Razem wyhaftowałam pięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt krzyżyków. Największa ilość to siedemset czternaście, no i haftowałam tylko we wrześniu. No tu mam taką rozpiskę, jak te moje krzyżyki się rozkładały, ale nie haftowałam tylko tego haftu, bo jeszcze kanwa z nadrukiem, tak w prze-, przerywnikach. Nie liczę jeszcze backstitcha, bo tutaj tego jednego dnia haftowałam tylko backstitch, czyli te, e, litery, które są poniżej wzoru. Haftowałam trzynaście dni. No i jestem z tego bardzo zadowolona. Więc tak wygląda wszystko, jeżeli chodzi o mój zeszyt hafciarski i za chwilę przejdziemy do haftów rzeczywistości. Jeszcze zanim przejdziemy do moich obrazów rzeczywistości, podczas montowania filmu, właśnie tutaj sobie go montuję, zrobiłam sobie jeszcze takie podsumowanie miesięcy, bo ja od lipca zapisuję sobie ilość wyhaftowanych krzyżyków na poszczególnych obrazach, pomijając oczywiście kanwę z nadrukiem, ale będę musiała coś pomyśleć, jeżeli będę zaczynała nową kanwę z nadrukiem, żeby jednak te krzyżyki liczyć, bo chciałabym wiedzieć, ile ja jestem w stanie zrobić tych krzyżyków. Więc w lipcu wyhaftowałam sześć tysięcy sto pięćdziesiąt osiem bez kanwy z nadrukiem, wtedy haftowałam maki i żaby. W sierpniu wyhaftowałam dziewięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt cztery, również haftowałam żaby, żaby i maki i kanwę z nadrukiem, czego nie liczyłam. A we wrześniu, zobaczcie, mam aż jedenaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem krzyżyków. Haftowałam żaby, maki, metryczkę i kanwę z nadrukiem. Kanwę z nadrukiem oczywiście nie zapisałam. Metryczkę postanowiłam sobie liczyć te krzyżyki i zobaczcie, jaka jest różnica. W sierpniu też było dosyć sporo, no ale wrzesień jednak bije rekordy. No to jest bardzo fajne. Tak miesiącami będę sobie chyba te krzyżyki zliczała. Zobaczę jeszcze, jaką będę haftowała następną kanwę z nadrukiem albo może coś innego. I będę się starała jednak te krzyżyki liczyć, żeby było jakieś odzwierciedlenie no, w tych krzyżykach, bo jednak chciałabym wiedzieć, ile jestem w stanie wyhaftować. No dobrze, to przejdźmy teraz do moich prac. Zaczynamy od pluszowych misiów. Tak one się prezentują. Zostało mi już niewiele, bo jakoś cztery kolory lub pięć w tym momencie. Szkoda, że nie mam jak tutaj liczyć ilości krzyżyków, no bo po prostu ja haftuję kolorami i bez sensu by było wszystko zliczać, traciłabym dużo czasu. Ale następne prace, jeżeli będę haftowała jakąś kanwę z nadrukiem, to po prostu inaczej to rozegram. Będę się starała liczyć jednak te krzyżyki. Tutaj wyglądają, tak wyglądają zapiski, jeżeli chodzi o wrzesień. Tam ostatnia linijka pierwszego, pierwszego października, to ja już to przepisałam już na październik. No i tutaj widzicie, jak to mniej więcej wygląda. Zapisuję sobie, jaki kolor haftowałam danego dnia.
No i jak tak sobie przejrzałam, to wychodzi na to, że cztery, cztery kolory praktycznie mi zostały, ta naj, największa ilość plus biały. I tak wygląda tył mojej pracy. Tutaj już bardzo fajnie widać, jak misiaczki wyglądają. Już niewiele zostało. Będę chciała nadgonić w październiku trochę tą kanwę z nadrukiem, żeby jakoś po prostu zacząć coś następnego. Chcę coś zakończyć, żeby coś zacząć. No i tak misiowa rodzinka wygląda. Trzymajcie kciuki. Już mi się trochę nudzi ten obrazek, ale jak nie mam jak, to po coś innego haftować, to po prostu haftuję ten. To tu jest zdjęcie żab, a tak wyglądają na dzień pierwszego października. Robię taką szybką dogrywkę, żebym już mogła zacząć coś dalej haftować. Żabki pięknie wyglądają. Staram się łatać te y, wszystkie dziurki, które pozostawiałam. No i schodzić już troszeczkę niżej. Muszę uzupełnić tu jeszcze te oczy. No, dużo jest do uzupełniania. Ale jak mi się nudzi to łatanie dziurek, to po prostu sobie biorę jakiś inny kolorek i jadę w dół. Będę musiała trochę kanwę już zwinąć, bo na dole mi klipsy źle trzymają, bo już jest końcówka materiału, ale to może w następnym filmiku Wam pokażę. No jak na, na razie tak to wygląda. Też już chciałabym dokończyć, bo tam mam już wyhaftowane bodajże osiemdziesiąt pięć procent, więc dużo mi nie zostało. W październiku będę chciała przysiąść więcej do tych żabek i właśnie do tej kanwy z nadrukiem, żeby po prostu już je skończyć, żeby mi się zwolniła rama i chciałabym zacząć, oczywiście no, no może nie do końca zacząć, ale zrobić już, haftować coś innego, a to Wam pokażę w przyszłości, co to będzie. Po prostu wrócę do jednego ufoka. A teraz moje maki. Właściwie na razie <laughs> samo tło, ale jak widzicie, już tutaj niżej zaczęły mi się jaśniejsze kolory pojawiać. I zacznę niedługo już robić maczek. Właściwie już tam początek jest zaczęty, ale nie wiem, czy w październiku będę haftowała ten obraz, bo tak jak mówiłam, chcę nadgonić żaby. Haftuje mi się bardzo dobrze metodą parkowania. Obrazek jest mały, łatwy i przyjemny.
No i tak powolutku, powolutku udało mi się za- zrobić założoną ilość krzyżyków, z czego jestem zadowolona, szybko szło. Tutaj macie rozpiskę moją w takim dodatkowym zeszycie. Obliczony procent czterdzieści dwa przecinek trzydzieści jeden procent na tą chwilę, więc całkiem nieźle mi to idzie. Ale zobaczymy, czy w październiku będę jeszcze nad tym obrazem spędzała czas. Może i tak, a może i nie, bo też planuję zacząć kolejną metryczkę. Tutaj troszeczkę nitek. Jak widzicie, nie ma ich tak bardzo dużo. I jeszcze tyle zostało. Taki długi będzie ten obrazek, wąski, a długi. No i piękne tło. Bardzo mi się podobają te kolory, ale już nie mogę się doczekać, jak będzie wygląd- jak będą wyglądały maki. Tak wygląda tył mojej pracy. Widzicie, są takie małe jakieś przerwy, bo czasami jak mam niżej, na przykład tym samym kolorem, to po prostu ja to przechodzę niżej i haftuję. Nie jest tak, że tak na sto procent haftuję tą metodą parkowania, ale przynajmniej się staram. Wiadomo, że jak są jakieś pojedyncze krzyżyki, no to ja je zahaftowuję. Jeżeli chodzi o maki, to by było na tyle.
I tak, jeszcze szybkie spojrzenie na metryczkę, chociaż w ostatnim filmie Wam ją pokazywałam. Wyhaftowałam buciki z niebieskimi kokardkami, imię, datę urodzenia, miejscowość urodzenia, godzinę, gramy i centymetry. Metryczka dla chłopca na zamówienie. Tak się prezentuje. Wyszła bardzo fajnie. Na początku haftowałam z kartek, później jednak dobra duszyczka podzieliła się dla, ze mną wzorem na sagę, ale tam już chyba dwa dni tylko haftowałam tak częściowo z sagi, bo już miałam te kartki. Saga tylko się przydała do zliczenia wszystkich krzyżyków. Więc tak prezentuje się metryczka. Zaczęta we wrześniu, skończona we wrześniu. Jest to mój kolejny finish, jeżeli chodzi o obrazy. Mam nadzieję, że do moich wrócę i je niedługo też skończę. Także to jest ostatnia praca, którą chciałam Wam pokazać. Według kolejności tym razem pokazuję. Zaczęta pod koniec, znaczy się no nie tak pod koniec, w połowie września i skończona na koniec września.
No to chyba by było na tyle. Dziękuję za subskrypcję, za to, że Was jest coraz więcej, że mnie oglądacie, że komentujecie, że czasami też niektóre osoby się odzywają na Instagramie, coś podpowiadają, na Messengerze też piszecie, dzielicie się czasami ze mną wzorami, pytacie różne rzeczy, na które ja staram się Wam odpowiadać. No i ogólnie jestem bardzo zadowolona, jeżeli chodzi o yy, wrzesień. Więc jeszcze raz dziękuję. Komentujcie, subskrybujcie i do następnego. Pa!